Chciałem pokazać swoją topiarkę słoneczną. Na razie co prawda jeszcze jest przykryta prowizorycznym oknem starym, ale może będzie widać, jaka temperatura, temperatura panuje w środku. Jest około sto pięć stopni. Coś kiepsko mi to widać. O, może tak. Bardzo dobrze się sprawdza w tym sezonie. Cała jest wyłożona w środku nierdzewną blachą, taką bardzo błyszczącą, lustrzaną. Siatka aluminiowa z otworkami i wanienka taka trapezowa, też zrobiona z nierdzewnej blachy, w której zastyga wosk, który bardzo fajnie się później wyjmuje z tej wanienki. I można sobie wyobrazić, jaka temperatura panuje w samochodzie, jak ktoś gdzieś zamknie kogoś na parkingu. Pewnie taka jak w tej topiarce. Na polu dzisiaj też jest bardzo ciepło, trzydzieści pięć stopni chyba. Zaraz zobaczymy. Mam tu termometr pod altanką. No, nie wiem, czy będzie widać. No, trzydzieści sześć chyba jest nawet. O, coś mniej więcej widać. Pszczoły w ulach się smażą. I tyle. Dziękuję. Do widzenia.